Cześć! Witamy na naszym shoppingowym kanale. Odcinki poświęcone modzie gwiazd to nasza specjalność i dziś przychodzimy do Was z kolejnymi inspiracjami, a naszą główną bohaterką będzie sama Ariana Grande. Cieszymy się, że tak chętnie oglądacie nasze filmiki. Przypominamy, że pojawiają się one w każdą środę, piątek i niedzielę. Dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, nie zapomnijcie o subie i włączeniu powiadomień. Ariana w ciągu ostatnich dni wyjątkowo ucieszyła swoich fanów. Najpierw pojawiła się bowiem piosenka Stuck With You, nagrana wspólnie z Justinem Bieberem, a chwilę po tym w sieci ukazał się kolejny utwór Rain On Me, w którym Ari występuje u boku Lady Gagi. Wiemy, że wśród Was jest też spore grono wielbicieli tej piosenkarki. W komentarzach od Was często przewija się prośba o ten odcinek. A co jeśli powiemy Wam, że oprócz zestawienia rzeczy w stylu gwiazdy przygotowaliśmy też świetne rozdanie z koszulką? Koniecznie oglądajcie do samego końca, aby dowiedzieć się, jak ją zdobyć. Pamiętajcie też, że w opisie odcinka podajemy linki do rzeczy, które za chwilę zaprezentujemy. Gotowi? No to zaczynamy. Zestawienie rozpoczną topy w stylu gwiazdy. To dopasowane i krótkie fasony, które w ostatnim czasie są niezwykle modne. Koszulkę w tym kroju kupicie w Sinsay. Kosztuje niecałe 10 zł i jest dostępna w kilku ciekawych kolorach. Natomiast biały top z większym dekoltem dostaniecie w House'ie. Jest uszyty z proszkowanej dzianiny i z pewnością świetnie sprawdzi się w wielu stylizacjach. Arianę można również zobaczyć w spódniczkach mini. Szczególnie efektownie prezentują się u niej te o rozkloszowanym kroju. Wy kupicie takie w sklepie Sinsay. Proponujemy model w uniwersalnym czarnym kolorze, ale jest on dostępny również w pomarańczowym i kremowym odcieniu. Kolejna propozycja to krótka spódniczka zapinana na guziki, którą podpatrzyliśmy na fotkach z Instagrama. Ten styl znajdziecie również w Sinsay. Jest to beżowa mini z wiązaniem w pasie wykonana z tkaniny z domieszką lnu. Pod filmem podajemy do niej link. Nasza bohaterka bardzo lubi zakładać luźne, wygodne ciuchy, a jednym z nich są spodnie, które wybiera. Dlatego zaprezentujemy Wam denimowe dżinsy typu mom, czyli takie o podwyższonej talii z krótszą nogawką, które podobnie jak u Ari mają efekt spranego materiału. Jest to propozycja ze sklepu House. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów ubioru gwiazdy są wysokie, dopasowane kozaki za kolano. Ariana zakłada je niezależnie od okazji czy pory roku. Fani efektownego obuwia w tym stylu znajdą ciekawy model dla siebie na stronie rene.pl. Ma on prążkowaną cholewkę z napisem przy krawędzi. Według nas sprawdzi się idealnie w stylizacjach inspirowanych piosenkarką. Gdybyście jednak woleli bardziej sportowe obuwie, a mówimy tu o takim na wyższej platformie, to zajrzyjcie do sklepu internetowego House. Beżowe sneakersy w takim fasonie są aktualnie na promocji za niecałe 80 zł. Czy domyślacie się, w jakim ubraniu można najczęściej zobaczyć Arianę Grande? Oglądajcie dalej, aby się o tym przekonać.
Są to oczywiście długie, oversize'owe bluzy, które zakłada do ulubionych kozaków czy trampek. Jest to zdecydowanie jeden z jej ulubionych elementów garderoby. W tej kategorii mamy dwie propozycje. Pierwsza to dresowa tunika dostępna w kilku świetnych wersjach kolorystycznych oraz atrakcyjnej cenie, czyli niecałe 49 zł, a jest do kupienia na stronie Allegro, gdzie zbiera wiele pozytywnych opinii. Kolejny model to dzianinowa sukienka o fasonie bluzy, wprost ze sklepu Reserved. Łapcie ją szybko, gdyż jest na wyprzedaży za około 50 zł. Gwiazda jest kojarzona z bardzo charakterystycznym dla niej makijażem, czyli tak zwane kocie oko, mocno podkreślone eyelinerem, a do tego intensywny błyszczyk na ustach. Już spieszymy z informacją, jakie kosmetyki kupić, aby taki makijaż wykonać. Precyzyjną kreskę narysujecie dzięki eyelinerowi marki L'Oréal Paris, który posiada ruchomą końcówkę ułatwiającą nakładanie produktu. Jest on do kupienia na stronie empik.com. Również w tym sklepie dostaniecie innowacyjny błyszczyk Eveline, który nie tylko nada ustom blasku, ale także optycznie powiększy. Zaintrygowani? Sprawdźcie więc sami, a linki do produktów podajemy w opisie. No i teraz nadszedł moment, na który wszyscy czekacie. Czy jesteście gotowi na dzisiejsze rozdanie? Spójrzcie tylko, jaką piękną koszulkę inspirowaną stylizacjami Ariany Grande dla Was przygotowaliśmy. Jesteśmy pewni, że fani piosenkarki zapragną mieć taką w swojej kolekcji. A co trzeba zrobić, aby ją zdobyć? Zajrzyjcie do opisu filmu, gdzie znajdziecie wszystkie szczegóły naszej zabawy. I tak oto kończymy dzisiejszy odcinek. Czekamy na Wasze komentarze i propozycje gwiazd, które chcielibyście zobaczyć w naszych filmikach. Nie zapomnijcie też o subskrypcji i kciuku w górę. Do usłyszenia, cześć!